Witajcie moi drodzy, kolejna lekcja. Tym razem będziemy liczyć pole powierzchni graniastosłupa. Pomyślicie, co ta pani znowu wymyśliła? No nie ja wymyśliłam, ale musimy się z tym zmierzyć. O co chodzi? Co to jest pole powierzchni? Wy już umiecie policzyć pola figur płaskich, tak? Kwadratów, prostokątów, trapezów, równoległoboków, trójkątów. Naszym zadaniem będzie teraz policzyć pole powierzchni graniastosłupa. No to narysuję sobie jakiś tam graniastosłup, może to być prostopadłościan. I o co chodzi z polem powierzchni? No, pole powierzchni to będzie nic innego jak policzenie po, pól wszystkich ścian. Czyli policzę sobie pola ściany, które są podstawami. Policzę sobie pole ściany bocznej, tej i tej z drugiej strony, która jest do niej prostopa-, równoległa, przepraszam. No i jeszcze mam ściany te z tyłu i ta z przodu, która na mnie patrzy, tak? No i zobaczcie, ja sobie pozaznaczałam jej na rysunku, to jest kompletnie niewidoczne. Zdecydowanie lepiej korzystać z siatek. Ale nas generalnie będzie interesowało to, żebyście wyobrazili sobie, gdzie są jakie wymiary i jakie ściany tak naprawdę są nam potrzebne. Ogólny wzór na obliczenie pola całkowitego, bo tak to się nazywa, pole całkowite, to są dwa pola podstawy plus pole boczne. I tak to sobie zapiszmy. To jest pole całkowite, pole podstawy i pole boczne, tak ogólnie mówiąc. To jest najważniejszy wzór. Możemy sobie jeszcze powiedzieć coś o sześcianie. Przypomnijmy sobie, że sześcian składa się z sześciu kwadratów. Każda krawędź w tym sześcianie jest równa. Każdy kwadrat ma te same wymiary, więc jak policzyć pole całkowite sześcianu? No sześć razy pole jednego kwadratu. Takie ułatwienie. Czyli tak naprawdę, gdybym chciała sobie użyć wzoru na kwadrat, czyli sześć razy a kwadrat. No dobrze, moi drodzy, ja myślę, że nie ma co nad tym za bardzo tutaj się zatrzymywać. Przejdźmy do konkretnych zadań. I chciałabym, żebyśmy porobili sobie ćwiczeń. Strona sześćdziesiąt jeden. Yy, Mamy tutaj na rysunku. Yy, Moi drodzy, ja będę miała ćwiczenia gdzieś tam w oddali. Wolę sobie je narysować tutaj na kartce, żebym mogła coś dodatkowo dopisać. Nie wiem, czy Wam się zmieści. Więc jeżeli się nie będzie mieściło, to bardzo proszę, możecie sobie pisać to w zeszycie. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Na stronie sześćdziesiątej pierwszej ćwiczenie. Polecenie jest oblicz pole powierzchni bocznej i pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu.
No to bierzmy się do pracy. Zobaczcie, mamy na rysunkach zaznaczone tutaj kąty proste. To znaczy, że w podstawie mamy prostokąty. Prostokąt lub kwadrat, w zależności od tego, co, co jest zaznaczone. Ostatnią bryłą, no, trzeba się domyśleć, że to jest sześcian, ponieważ mamy podaną tylko jedną krawędź, więc wszystkie muszą być tej samej długości. No dobra, no to bierzemy się za pierwszy podpunkt. Ja sobie tak szybciutko naszkicuję ten prostopadłościan. Tutaj mam trzy i pół, tu dwa, cztery, a tu sześć i osiem. Dobra. Jeśli ktoś ma czas i chęci, może sobie narysować siatkę. Ja Wam po- będę starała się pokazać na bryle tutaj, jak się za to zabrać. Mamy pole boczne najpierw do policzenia, potem P, czyli pole całkowite. <clears throat> Pole boczne. No to patrzymy, jakimi figurami są ściany boczne. No to pierwsza ściana, którą widzę, to jest ta, która się na mnie w cudzysłowie patrzy. Jakie są jej wymiary? trzy i pół na sześć i osiem. No to pole prostokąta liczymy, mnożąc długość razy szerokość, tak? Ile mam tych ścian? W sensie takich ścian tego wymiaru. No jest jeszcze jedna ściana i ona jest z tyłu. One są równoległe do siebie, tak? Mam dwie takie ściany. To żeby było mi łatwiej, to nie będę pisała sobie dodać i jeszcze raz pole, tylko zrobię sobie to razy dwa, bo mam dwie takie ściany. E, nie, jeszcze dodać, bo to nie jest koniec pola bocznego. E, kolejna ściana, której jeszcze sobie nie zapisałam, to jest ściana, ta, która jest po prawej stronie naszej bryły. Jakie ma wymiary? dwa i cztery dziesiąte na sześć i osiem. No to jak policzyć jej pole, skoro to jest prostokąt? Znów wymnażając. I ile mam tych ścian? No jedna jest z tej strony, a druga jest z tamtej strony. Ja ją sobie tutaj narysuję. Mam nadzieję, że to jest jakoś w miarę czytelne dla Was. Widzimy? I są takie same, więc są dwie. No nic nie pozostaje innego, jak tylko wziąć się do obliczeń. trzy i pół razy sześć, osiem. Można sobie to oczywiście zrobić pisemnie. osiem razy pięć, czterdzieści, osiem razy trzy, dwadzieścia cztery i cztery, dwadzieścia osiem, sześć razy pięć, trzydzieści, sześć razy trzy, osiemnaście, dwadzieścia jeden i dodajemy. Pamiętamy o ilości miejsc po przecinku, czyli tutaj mam dwadzieścia trzy i osiem, tego jednego zera nie muszę pisać, razy dwa plus dwa, cztery razy sześć, osiem też muszę policzyć.
osiem razy cztery, trzydzieści dwa, zapisuję dwa, trzy dalej. osiem razy dwa, szesnaście i trzy, dziewiętnaście. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, sześć razy dwa, dwanaście i dwa, czternaście. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden, dwa miejsca po przecinku. szesnaście, trzydzieści dwa razy dwa. No i teraz musimy to policzyć. dwadzieścia trzy razy dwa to, to jest czterdzieści sześć i osiem dziesiątych razy dwa to jest jeden, sześć, czyli czterdzieści siedem i sześć. czterdzieści sześć, jeden, sześć, tak. I teraz szesnaście razy dwa to jest trzydzieści dwa i trzydzieści dwie setne razy dwa to sześćdziesiąt cztery. No i muszę to sobie policzyć. Mogę w głowie, mogę w słupku. Nie chcę się pomylić, więc sobie to zapiszę. cztery, dwa, jeden, zero, jeden, osiem i dwa miejsca. osiemdziesiąt i dwadzieścia cztery. Liczyłam pole, więc centymetrów kwadratowych. I to jest pole boczne. Zobaczcie, ile obliczeń. To kiepsko się mieści w zeszycie ćwiczeń, więc możecie to sobie obliczać na kartce lub w zeszycie przedmiotowym. Ale to nie jest koniec, bo muszę jeszcze policzyć pole całkowite. W ćwiczeniach mamy to zaznaczone jako P. Ja wolę to zaznaczać jako pole całkowite. Wzór na pole całkowite to są dwa pola podstawy plus pole boczne. Zauważmy, że pole boczne obliczyliśmy przed chwilą i to było osiemdziesiąt dwadzieścia cztery. osiemdziesiąt dwadzieścia cztery sobie zapiszę. Teraz dwa pola podstawy. Skoro mam dwie podstawy, no to muszę zrobić dwa razy. No i jakie wymiary ma podstawa? trzy i pół na dwa przecinek cztery. Tak, i dodaję pole boczne, które wyliczyłam wcześniej. No to liczymy. Najpierw trzy i pół, albo nie. Najpierw dwa razy trzy i pół, ponieważ w głowie to wyliczę, jest siedem, czyli siedem razy dwa, cztery, osiemdziesiąt dwadzieścia cztery. I teraz, żeby się nie pomylić, będę mnożyć od końca. siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem, czyli osiem i dwa przechodzi dalej, cztery razy dwa, dwanaście, czternaście plus dwa, szesnaście. czternaście, dwadzieścia osiem, tak? I osiemdziesiąt, dwadzieścia cztery. Możecie to sobie zrobić pisemnie, ja liczę w głowie, żeby było szybciej. Dodajemy te dwie liczby i dodaję znowu od końca, żeby się nie pomylić. cztery, bo tutaj mam zero, dwa i osiem to jest dziesięć, czyli zero, jeden dalej. sześć, siedem i dziewięć centymetrów kwadratowych. Ja sobie jeszcze zrobię szybko słupek, bo nie mam pewności, czy się nie pomyliłam. Jak będę tak na skróty robić, to czasem może wyjść mi. Wyszło ok. Tak? To jest nasze pole całkowite. Wydaje się to troszeczkę skomplikowane. No niestety musimy się pomęczyć i policzyć kilka przykładów.
Nie zniechęcajcie się, to wcale nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Po prostu trzeba kilka razy policzyć, żeby oswoić się z tym, co trzeba robić. No to bierzemy się za przykład B. Już nie będę rysowała tutaj, tylko weźmiemy się od razu do pracy. Zobaczcie. Musimy popatrzeć na tą bryłę i zastanowić się, co jest w podstawie. W podstawie tej drugiej bryły mamy kwadrat. Dobrze widzę? pięć na pięć. <clears throat> Co to oznacza? To znaczy, że każda ściana boczna będzie miała wymiary pięć na osiem cztery i jest tych ścian cztery. pięć razy osiem przecinek cztery, bo każda z tych ścian jest prostokątem, który ma pięć i osiem cztery pionowo, a tych ścian mam cztery, tak? Dlatego w ten sposób zapisuję. cztery razy pięć to jest dwadzieścia, razy osiem cztery i liczymy. zero sobie wyrzucam, dwa razy osiem, szesnaście, zero dopisuję, jedno miejsce po przecinku. sto sześćdziesiąt osiem centymetrów kwadratowych. To jest pole boczne. Zobaczcie, tutaj szybciutko poszło. Pole całkowite, znów piszę sobie wzór, składa się z dwóch podstaw, czyli dwa razy pole podstawy, plus to pole boczne, które właśnie obliczyłam. Podstawą jest kwadrat, czyli mam dwa razy pole kwadratu, pięć do drugiej i pole boczne sto sześćdziesiąt osiem. dwa razy dwadzieścia pięć, sto sześćdziesiąt osiem jeszcze, pięćdziesiąt i w sumie dwieście osiemnaście centymetrów kwadratowych. To jest pole całkowite. Tutaj nam szybciej poszło. No to mamy jeszcze przykład C. Jest to sześcian. Sześcian składa się z sześciu kwadratów, tak? Pole boczne to będą cztery kwadraty. To liczymy. Bok nasz to trzy i jedna druga. Mogę to sobie zamienić na dziesiętne, mogę na zwykłe, bez różnicy jak kto woli. Eee, ja to sobie zrobię może w dziesiętnych. Czyli najpierw kolejność wykonywania działań mówi, że najpierw potęguję, więc wymnażam sobie trzy i pół razy trzy i pół. pięć, dwa, piętnaście, siedemnaście, piętnaście, jeden, dziewięć, dziesięć. dwa, dwa, jeden i dwa miejsca. Czyli mam cztery razy dwanaście i dwadzieścia pięć. I znów robię pisemnie, żeby się nie pomylić, tak? Bo niektórzy będą próbowali robić w pamięci i spoko, no może można liczyć, ale jak jednak liczę w słupku, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się pomylę. dwadzieścia, osiem, dziesięć, osiem, dziewięć, cztery, dwa miejsca po przecinku, zatem czterdzieści dziewięć. Hmm.
Tak, bo to jest jeden przecinek czterdzieści dziewięć centymetrów kwadratowych. To jest pole boczne. Tutaj. To jeszcze pole całkowite mam do policzenia, czyli dwa pola podstawy. Może niekoniecznie. Pole całkowite. Jak policzyć pole całkowite w sześcianie? To jest sześć razy pole kwadratu. Pole kwadratu już policzyłam. To było trzy i pół razy trzy i pół, czyli dwanaście dwadzieścia pięć, więc liczę sześć razy teraz dwanaście dwadzieścia pięć. trzydzieści, dwanaście, piętnaście, dwanaście, trzynaście, sześć, siedem, dwa miejsca. Pole całkowite siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Uff. No powiecie, że oj, grubo. No może tak. Ale moi drodzy, no z bryłami się musimy też zaprzyjaźnić. Um, co ja bym jeszcze chciała z wami zrobić? Ćwiczenie trzecie na stronie sześćdziesiątej drugiej. Niestety nie zmieścimy tutaj kompletnie obliczeń, więc musicie zająć się pisaniem w, w zeszycie. Dlaczego? No bo tutaj jest sporo do policzenia. W głowie to za bardzo nikt tego nie policzy. Co mamy zrobić tutaj? Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu jest równe sto trzydzieści dwa centymetry kwadratowe. Jakie wymiary ma ten prostopadłościan? I mamy cztery przykłady. Cztery, które możemy wybrać. No, żeby wybrać, to musimy je obliczyć. Nie ma innej opcji. Ja chciałabym narysować taki prostopadłościan pomocniczy. Coś mi nie wyszło. To nic. Teraz uwaga, prostopadłościan składa się z prostokątów i zakłada się, że on ma trzy wymiary. Jeden wymiar, niech tu będzie A, tu będzie B, tu będzie C. Szerokość, długość, szerokość, wysokość. Teraz jak policzyć ogólnie pole tej bryły? Zauważmy, że ma po dwie ściany takie same. Na dole mamy podstawę, tak? I do góry podstawę, czyli mamy dwie podstawy. Dwie podstawy, czyli prostokąt o wymiarach A B, czyli dwa razy A B. Dodać dwie ściany tutaj o wymiarach B C, to jest z tej strony i tu z tej, czyli B C i dwie ściany, ta z przodu i z tyłu dwa A C. Czyli po prostu biorę, podwajam pole prostokąta A B, B C i A C. No tutaj jest to w literkach, może Was to przerażać. Gdy będziemy się zajmować konkretnie wymiarami i liczbami, będzie łatwiej. No to zajmijmy się pierwszym przykładem. <clears throat> Mamy cztery na pięć, nie będę pisała jednostek, ponieważ wszystkie są centymetry. cztery, pięć, sześć. Jak policzyć pole? No to narysuję sobie ten prostopadłościan, może komuś pomoże.
Tu mam cztery, tu mam pięć, tu mam sześć. Jak policzyć pole? No to pole całkowite liczę. Tutaj mam w podstawie prostokąt o wymiarach cztery i pięć. Jak się liczy pole prostokąta? cztery razy pięć. Ile ich mam? Dolna podstawa i górna, czyli razy dwa. Dodać. Teraz ściana, która patrzy na mnie. Ta. Wezmę kolor, będzie lepiej widoczne. Ma wymiary cztery na sześć, tak? Bo wszystkie pionowe mają sześć. To jak policzyć jej pole? cztery razy sześć. No i tych ścian mam dwie, więc znowu razy dwa. Dodać. Ściana, która jest z boku tutaj, ma wymiary pięć na sześć. Pole pięć razy sześć i są też dwie sztuki, jedna jest tu, druga jest tam z tyłu, tak? Tak z boczku troszeczkę. Więc zobaczcie, do czego to się sprowadza. Wszystkie możliwe kombinacje, tak? Czwórka z piątką, czwórka z szóstką i piątka z szóstką. I wszystko razy dwa. Tak można krótko to nazwać. Yy, nic nie pozostaje nam nic innego jak liczyć. <clears throat> cztery razy pięć, dwadzieścia, dwadzieścia razy dwa, czterdzieści. <clears throat> dwa razy cztery, osiem, osiem razy sześć, czterdzieści osiem, dwa razy pięć, dziesięć i razy sześć, sześćdziesiąt. sto czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych. To jest pole z podpunktu A, tak? Tu mamy duże A. My mamy mieć sto trzydzieści dwa, zatem to pierwsze nie jest tym, którego szukamy. No dobra, to zajmijmy się kolejnym. Tak, to jest po prostu po to, żebyśmy ćwiczyli. Ja zapiszę, że mamy otrzymać sto trzydzieści dwa. Bierzemy B. Jakie teraz mamy wymiary? cztery, trzy i dziewięć. Znów mogłam sobie narysować tą bryłę, ale chciałabym już spróbować to policzyć, właśnie pamiętając o tym, że robię wszystkie kombinacje. To znaczy, że jedna ściana ma cztery na trzy, czyli cztery razy trzy. Druga ściana ma cztery na dziewięć. A trzecia ściana, są po dwie, ma trzy i dziewięć, bo jeszcze nie miałam tego, tak? Widzimy, że wszystkie możliwe? No to liczymy. dwa razy cztery, osiem razy trzy, dwadzieścia cztery. dwa razy cztery, osiem, osiem razy dziewięć, siedemdziesiąt dwa. dwa razy trzy, sześć, sześć razy dziewięć to jest pięćdziesiąt cztery. I wynik, ojej, cztery, dwa, sześć, dziesięć, czyli zero na końcu. I dziesiątki liczę. Jedną pamiętam, czyli mam trzy, dziesięć, piętnaście. Jeżeli ktoś chce, może zrobić słupek. zero, jeden, dziesięć, piętnaście. Tak jest, centymetrów kwadratowych. Znów to nie jest to, czego szukamy. To liczymy dalej.
C. dwa, osiem, pięć. Pole całkowite. dwa razy dwa i osiem, dwa razy dwa i pięć i dwa razy osiem, pięć. Tak? Możliwości wszystkie, które są. dwa razy dwa, cztery, razy osiem, trzydzieści dwa. dwa razy dwa, cztery razy pięć, dwadzieścia. dwa razy pięć sobie zrobię, to będzie dziesięć razy osiem, osiemdziesiąt i liczę. Stówka, sto trzydzieści dwa. Uwaga, znalezione. Super, odpowiedź C znaleźliśmy. No ale nie byłabym sobą, gdybym nie kazała Wam policzyć jeszcze D. No to liczymy D. dwa, sześć, siedem. Pole całkowite. Po dwa razy dwa razy sześć, dwa razy siedem, sześć razy siedem. Dodajemy cztery razy sześć, dwadzieścia cztery, cztery razy osiem, cztery razy siedem, dwadzieścia osiem, cztery, dwa razy sześć to jest dwanaście, dwanaście razy siedem to jest siedemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery. Jeszcze tylko sprawdzę. dwanaście razy siedem, tak. No i dodajemy. Uff, cztery, cztery, osiem, szesnaście, jeden pamiętam, dwa, cztery, pięć i osiem, sto trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. To nie jest to, czego szukamy. Uff. No, moi drodzy, wiem, że Wam to troszeczkę sprawia trudności. Nie jest super łatwo. Jednak się nie przejmujemy tym. Chciałabym, żebyście przećwiczyli teraz sobie obliczenia. Obliczcie proszę pole całkowite prostopadłościanu o wymiarach pięć centymetrów, sześć centymetrów i dziesięć oraz sześcianu, którego krawędź ma siedem centymetrów. Powodzenia!